No siemka. Teraz robię drugi odcinek i zobaczcie. Mam pełny bak, więc wjeżdżamy. Ale na ręcznym. Teraz buta. A to masz fajne przyspieszenko. Dlatego się tutaj rozpędziłem, bo chciałem... Chciałem ogólnie szybko ten. Kończymy. Akurat noc się robi, więc będzie może mniej osób na autostradzie. Czekaj, jak ja mam tu... Czekaj, jedziemy już zawracamy. Dobrze pamiętam, tak. Jechaliśmy, teraz jedziemy w tą. Teraz trochę będzie szybciej, bo będzie górka. Znaczy będzie... Tak, bo będzie ten... No górka będzie, w dół będziemy. Ale na razie w ogóle nic tu nie widzę. Nie widzę, jak prowadzić. Dobra, piątka i jedziemy. Zobaczcie, dwieście dwadzieścia już. <gasps> Patrzcie, zobaczcie, delikatna, ale jest górka. I dwieście trzydzieści wbijam. Dobra, jedziemy sobie tak szybko, bo... Dobra, kto lubi prędkość, ten zostawia suba i lajka. Albo, albo sam komentarz. Możecie sam komentarz pod tytułem Ja lubię prędkość. I tak wtedy się dowiem. Ja na pewno lubię, bo ty, tyle, gdybym bym nie lubił, to tyle bym nie jechała. Jak tyle jadę, to znaczy, że lubię bega. Wysiadki mam, ale włączę. <gasps> Nie, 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 nie. Uff. Widzieliście to, widzowie? Masakra to była. Nie, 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 nie. Uff. Uwaga, będzie. O!
Ale by mnie typ zajechał. Masakra. Tutaj będzie prosta, o jest prosta. Ale wszystkie... Ej, policja tu jest napisane, nie, widzowie? A, a ja dwieście, a ja walę z prędkością ponad dwieście trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. No, tak jest. Nieraz mnie złapała policja. Trochę mnie tam połapało, bo jeden było, że za szybko jechałem. To miałem na liczniku sto czterdzieści chyba. Bo <gasps> ulicy, uwaga, uwaga, będzie zdarzenie, będzie! Uwaga! No. Dobra, to kończymy teraz. Teraz udostępniam. Dziękuję, że oglądaliście.